I witajcie, moi drodzy, w tym jakże smutnym dla każdego z nas odcinku. Niestety, ponieważ jest to ostatni już ten odcinek, wiem, powtórzyłem się dwa razy, to samo powiedziałem. Ostatni odcinek Blair Witch Volume jeden Rustin Parr. Niestety, trochę przykro mi jest, że już tę grę będziemy kończyć, ponieważ straszny jest e, dla mnie... Ojejku, już tak na samym początku. Czekajcie, muszę zmienić. Szybko, nie ta broń. O shit. Czekajcie, bo się pomyliłem. No gdzie jest ta dziadowska broń? O kurde, on tam idzie. On tam idzie. Okej. Jezus Maria, nie wiadomo co tu brać. Czy brać tę broń, czy tę? E, dobra. E, wiem, głupie było to przywitanie, także jeszcze raz witam was w ostatnim niestety odcinku Blair Witch Volume jeden Rustin Parr. Wiem, drugi raz to powtarzam. Albo któryś z kolei. <clears throat> Ale chodzi głównie o to, że jest mi przykro z tego powodu, że kurde, słyszę coś. Chyba że to są po prostu duchy dzieci, te dźwięki. Zaraz się to okaże. Albo i nie. Nie do końca. Idzie chrumkacz. Nie namierzaj mi dzieciaka, tylko namierzaj mi... Eee, ała, cholera, patyczek. No nie namierzysz go? Szybko, szybko, szybko. Gaś to. Serduszko pożądania. Coś jeszcze słyszę. Ale to chyba są dzieciaki. Kurde, żeby tylko tego chrumka yy, znaleźć z powrotem. Z tego co pamiętam, to ja muszę iść do Mazgai. Yy, no i wracając do mojego monologu. Oho. Chodzio! On się rozkroczył. Jak kobieta lekkich obyczajów. Dobra, czyli teraz chyba tędy. Tak mi się zdaje. Bo powiem wam tak. O nie. A dobra, ciebie pominę. Jesteś taki nieszkodliwy trochę. Aha, ale piesek już jest szkodliwy. Ale możesz... Ale możesz namierzyć pieska? Wystrzelić mu mordę? Albo co tam będziesz chciała? Teraz nagle jakiś twardy jest.
Jezus Maria, te dźwięki są dziwne. Dobra, weźmiemy apteczkę i idziemy dalej. Do Mazgai tędy? Tak, tędy. Do Mazgai tędy? Tak, tędy. No i powiem wam, że trochę... Oho. No nie. <clears throat> A mówiłem, że on jest nieszkodliwy, nie? Yy, trochę smutno ze względu na to, że to już ostatni odcinek. A grę darzę niewielkim... Yy, dużym sentymentem. <laughs> Niewielkim sentymentem. Co ja taki dzisiaj rozkojarzony? Wiecie dlaczego? Ponieważ dzisiaj jest tak kurewski dzień, jeżeli chodzi o alergię. Ja mimo, że robiłem sobie, wiem, że to nikogo nie obchodzi, ale tylko tak powiem. Robiłem sobie płukankę do nosa, czyli żeby tam nawilżyć i wypłukać te alergeny i pyłki. Robiłem, brałem też e, leki na alergię. Kurde, nie dało to nic. Nie dało.
You have obtained the path of Hecaitomix Dark Realm.
Yes, from Robin Weaver. She gave me this Tawana. It could be the path leading to the void of Hecaitomix.
Robin Weaver has uncommon vision and has been touched by Hecaitomix. It is possible that she learned the demon's true name.
I co?
Return when you are ready.
No tylko,
Return when you are ready.
tylko problem, że ja jestem gotowy. Żebym czegoś jeszcze nie zrobił? A, nie tędy. Już tu idzie. A, ząbek tylko. Pięknie. E, dobra. Okej, to mam zrobione. Czy, czyżbym czegoś nie zrobił? Wiecie co, może ja... Tak, kłaniaj się. <clears throat> Kłaniaj się wszystkim duchom, Heather, tak jest. Jak to w ogóle wygląda? <laughs> Nie mogę. Dobra, ym, ja bym sp- sprawdził, czy coś na trumiennej skale nie będzie, chociaż... Cholera. Dom Rustina Para jest tu. Ja bym tu i tu sprawdził. Bo inaczej e, się nie dowiemy, nie? O Jezus, to znowu te duchy. O nie. Trochę mnie te, trochę mnie te duchy, nie powiem, drażnią, ale... Właśnie chyba się wracam. A nie o to mi chodziło. Chodziło mi o to, żeby stąd wyjść. A teraz dobrze idę? Kurde, źle idę. Czy ja dobrze wtedy szedłem? No ale przestań mnie tam zaczepiać. Jesteś w moim typie. Aha, tu więcej ich jest. No to super świetnie. A, jeszcze psa słyszę. Oho. O Jezu, no. Nienawidzę, jak ich jest.
Holender jasny. O! No tak, musiałeś już mnie ugryźć, nie? Cholerny pterodaktyl zmutowany. Trafiłem go? Czy nie? Teraz trafiłem. A tam idą cienie, które muszę zaraz zgładzić. Jezus Maria. Ja ich nienawidzę. Dobra, musimy naokoło przejść. Zobaczcie, moi drodzy, że... Dobra, ble, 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 ble. No, poważnie? Kurde. Teraz mi się wydaje, że same będą te cienie. Że wszystkich już ich... Aha. Ten jak przebieg. E, czy tu, czy tu? Nie, no dobrze idę. W tę stronę. Dobra, niby, niby myślałem, że to będzie znacznie krótszy odcinek, w sensie do nagrania, ale... Jezus Maria, jak słyszę te duchy dzieci, to trochę mnie to przeraża. Myślałem, że to zdecydowanie będzie krótszy odcinek do nagrania, ale zapomniałem, że jeszcze trzeba trochę pobłądzić po lesie. No ale widoczki są niczego sobie. Nawet nie ma, nawet jeżeli nie ma odsłoniętych nóżek, oczywiście kobiecych, żeby nie było, no to i tak e, widoki w tej grze są świetne, mimo nawet upływu lat. Aha, idzie Golas. Hej, Golasie. Dobrze, pchasz się? O nie. Tylko nie to... Właśnie, czemu ja nie zapisuję? Nic mi nie przypominacie. <laughs> Dobra. Najpierw zobaczymy... Właśnie. Coś słyszę. Coś słyszałem. Aha, tu jest Demon. Był demon, a teraz już go nie ma. Jak pójdziemy tędy, to tutaj jest domek para. A ja coś sprawdzę. Tutaj mam te... O właśnie. <clears throat> Teraz włożyłem jeden patyczek.
Tutaj drugi. Okej.
Once Akaitomix is through, I must place the final Tawana. I just have to make sure the timing is perfect.
Mhm. Ostatni ten, tak? A, nie. A gdzie ja mam ostatni dać? Tu? Nie wiem, tu?
I should set up the real-world Tawana as soon as I get to the other side, so it will be ready when I return with Bleeding Boy.
O kurde, chyba dobrze trafiłem. <laughs> Mhm. Ten las przybiera na kolorach. Dlatego wolę to zapisać. Dobra, to teraz z tego co pamiętam, my jesteśmy tu i musimy iść gdzieś do trumiennej skały. Bo tam jest ten krwawiący chłopiec. Krwawiący chłopiec chyba jest tutaj.
I can't leave yet. I don't have the boy.
Aha, dobra, chociaż przynajmniej gra mi podpowiada, jak w, do, w złą stronę pobiegnę, to przynajmniej wtedy już... Jezus Maria, mam nadzieję, że demonów nie będzie. Coś słyszę. O, o ty cholero. Kurde, aż pokrwawiłem troszeczkę. Tutaj jest chyba. Tak jest. Widzę go. No to zapisuję. Jeszcze oddycha, bo para leci.
I'm sorry. I wish there was more I could do. Stranger, where are you? I need you here.
I'm on it.
Oho.
Go.
Teraz uciekamy przed ciemnością, która nas z tyłu goni. Żeby się tylko nie zgubić. To będzie dobrze. Okej. Dobra, gdzie teraz? Tu. Oho. Ła. O kurde, nic nie widzę. Dobra, widzę. O. Tu? Uff.
I hope you know what you're doing.
One last Tawana. Timing must be perfect.
Myślę, że to będzie teraz.
Nie no, teraz to krwawi.
This is for you. You're free now. Go to Telnakek where you belong. Where did you go before?
Somewhere else. It was darker.
I think I've been there. Hecaitomix pulled me into a dark realm on more than one occasion.
There was a djinn. I killed it, then returned here.
How do you know about djinns?
Hmm. Who doesn't know about djinns?
Stranger, did you put this pile of stones here?
Do I really have to answer that?
There's another Tawana here. It changes the name of this portal. That thing must have put an extra Tawana down so it wouldn't be banished to the void I opened. We must go after it.
That's not a good idea. That new portal could lead anywhere. Hecaitomix must be trapped inside, otherwise he'd never let us free the boy. You won, Doc. You beat it. Let's go.
How can we be certain?
If it comes back, we'll be here. Record those new characters. If we have to find Hecaitomix again, we'll know where to start.
No i to byłoby na tyle, moi drodzy. Kurde, ta gra ma coś sobie wyjątkowego. Wyjątkowego, tak jak wy, oglądający, a przede wszystkim komentujący, bo przede wszystkim kto komentuje, to ja wiem, że ten ktoś jest, że nie są to puste wyświetlenia. Więc bardzo dziękuję w szczególności komentującym i mam nadzieję, że jako tako wam się seria spodobała. Wiadomo, będę tutaj mówił moje zdanie, czyli niektóre odcinki były lepsze, niektóre gorsze, ale wiecie, to jest tak jak z życiem. Raz się ma dzień taki stricte, że chce się żyć, a drugi taki, że macie dosyć e, tego dnia i chcecie, żeby był następny. Niemniej jednak, wracając do gry, bo ja tu zaczynam tak się rozwodzić i poszczególne tematy zaczynam, które nie są potrzebne. Co mógłbym tak podsumować o tej grze? Mimo upływu lat, mimo dwudziestu czterech lat, bo ta gra wyszła w dwa tysiące roku, dalej trzyma poziom. Mimo tych niedoróbek technicznych, ale to są tylko spowodowane tym głównie, że oczywiście nie mówię, że wszystkie, ale większość jest spowodowane tym, że gra działała w trzydziestu klate-, klatek na seku-, klatkach na sekundę. Yy, dzisiaj uruchamiamy ją w sześćdziesięciu Bo żeby w trzydziestu to by trzeba było się jeszcze tam namęczyć, jeszcze poszukać jakichś innych poradników, żeby to skorygować, a szczerze mówiąc nie chcę mi się z tym bawić, <clears throat> bo nawet próbowałem raz takie coś zrobić i mimo to gra się uruchamiała w sześćdziesięciu klatkach, także nie wiem, o co chodzi, może ten trik już po prostu nie działa. I co? E, to by było na tyle. Mam nadzieję, że takowa seria wam się spodobała. E, trudno jest mi powiedzieć, co będzie dalej. Jest to wszystko pod znakiem zapytania. Ale cóż, yy, ciemność pokonana. Hex Itomics yy, poszedł w inną stronę. Skręcił yy, w lewo. Aha. I w sumie to tyle, nie? Nie będę tutaj się dłużej rozwodził. Także trzymajcie się, moi drodzy, i do usłyszenia. Cześć!